Unikatów wbija sto subskrypcji. No to idziemy włosy wal.
E...
Zmienione, a on za trzydzieści
A one nie miały być na losowania?
Co?
A one nie miały być na losowania?
A oni miał być na
O, o kurwa.
No właśnie.
Miały, ale dwie pary.
Właśnie.
Ale nie miałeś dwóch par.
Różowe i czarne.
A nie miałeś.
Miałeś?
Co?
Miałeś?
Dwie mam, różowe i czarne. Bo dostałem od, y, nie, nie tego, tylko od Satchana na promo.
Lol. Aha.
A.
A te czarne jeszcze mam.
Naprawdę daj mi je.
Naprawdę daj mi je.
Nie, bo one są na loso.
O, hej Drakusia.
O, hej Drakusia.
O, Drakusia.
Y,
O, Drakusia.
chodźcie na mój ten, na mój serwer.
No to chodź. Czekaj. Czekaj, bo mi M S P laguje.
Czekaj, bo mnie
O, dobra. To chodźmy.
Co?
To nara, na swój serwer idziemy. Pycy, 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 pycy. No wejdź tutaj, kurde. Dobra, czekam na niego, aż tu wejdzie X D. Mmm, wejdzie mi, tak. O, siema, siema Leksiu. Dobra, wracamy na...
Dobra, wracamy.
Boże, co tam u ciebie tak trzeszczy?
Boże, co tam u ciebie tak...
No nie wiem.
Jak zwykle.
Jak zwykle.
A jak zrobić, żeby było takie fajne, a nie takie te, to gadanie takie.
Ale co?
Ale co?
Raz się udaje zrobić, żeby było takie fajne.
Ale które?
Ale które?
No to gadanie. No, że nie ma tego, tylko tamtego jest.
Ale co to... Boże, ale co tamtego?
Boże, ale co tam tego?
Jak to zrobić, żeby było takie ładne, wiesz.
Ale które?
Ale które?
No to gadanie, to będzie cięciu. Dobra. Hejka.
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 Czekaj, zaproszę Drakusia.
Ja nie wiem, o co ci chodzi w ogóle.
Ja nie wiem, o co ci chodzi.
Tak, ja jestem Mikcia. Znaczy, co? Nie, nie znam laski.
Ja chciałam, no,
Random totalny.
Random totalny.
Co?
Nic nie zrozumiesz.
I nic nie zrozumiesz.
Dać wam mój ekran telefonu?
No możesz, ale co mi z tego?
No możesz, ale co mi z tego?
To mam głupią tapetę. Z moim ryjem.
Dawaj, ja mam, ja mam, ja mam jeszcze gorszą.
Ja mam, ja, ja mam tego.
No, z moim ryjem jest jeszcze dziwniejsze.
To faktycznie.
Wie...
To faktycznie.
Minka będzie chyba wiedzieć, jaką tam tapetę mam. Z tą taką, tym make-upem anime. Taką mordą.
Co? Ja nie widziałam tego zdjęcia.
Co? Ja nie widziałam tego zdjęcia.
A ja ci nie pokażę.
No pokaż mi!
Pokaż mi!
Ja Queenkę wysyłam moje wszystkie te mm, make-upy.
A ty jesteś chamem.
Dobra.
Kocham.
Czekaj, już ci wysyłam na Discorda.
Kto jest twoim psem?
Z tego z motylkami.
Jak to?
Cześć, twoim psie.
Z tego z motylkami ci nie wyślę. No nie, wstydzę się.
Ja chcę sobie z motylkami, proszę.
Ja chcę sobie z motylkami, proszę.
Nie, to, nie, wyślę ci z tym make-upem anime.
Dobra.
Dobra.
Masz. Boże, jak ja się wstydzę. Widzisz?
O!
No właśnie dlatego nie wyślę ci tego z motylkami.
Ja przepraszam.
Ej, no.
A nie, nie słyszycie mnie. O, hej
Nie wyślę ci tego.
Nie, nie słyszycie mnie.
Alexa.
Okej, ale
Nie wyślę ci tego z motylkami zdjęcia.
Wyślij mi to, wyślij mi to.
wyślij mi to, wyślij mi to.
Masz mi to wysłać raz, dwa.
Nie.
Masz mi to wysłać.
Dobra. Mm, czekaj.
Proszę.
Jezu, ja się boję.
Ale musisz.
Ale musisz.
Dobra.
No dawaj.
No dawaj.
Nie.
O fuck.
O, tak.
<laughs> Ale nie! Wyglądasz, wyglądasz jak James Charles po roku w Rosji, okej?
Ale nie. Wygląda jak czas po prostu, okej?
Co? O Boże, nie. Wiem, że wygląda jak James Charles, ale nie chcę.
Tak. A, no, James Charles jest przystojny.
No, część czas jest inny.
A ty wyglądasz jak po roku w Rosji, więc to jest w sumie komplement, nie?
A ty masz po prostu jest nie?
Przynajmniej nie jestem gejem.
Pff, a to nie ma wątpliwości.
A to była wątpliwości.
Aha, okej, dzięki.
He. Ale dobra, witam was wszystkich.
E, ale dobra. Witam was.
A...
Ja też was witam. James, polski James Charles was witam.
Polski po roku w Rosji jeszcze.
Polski po roku w Rosji też.
<laughs>
Ale ładnie ci te motylki wyszły. Możesz to traktować jako wielki komplement, że ja powiedziałam, że ci coś ładnie wyszło. Nareszcie coś ci w życiu wyszło, iks de.
Ale cześć, że te motylki to był filtr?
Wiem.
E,
Tylko te piegi były moje namalowane.
Ten anime to też filtr?
anime to też jest?
Co? Nie, to anime to akurat...
Ten anime... A, okej.
To anime to...
Okej.
Ja się nie czepiam, tylko...
Ja się nie czepiam, tylko...
<laughs>
Tylko co?
To było takie piękne.
To było takie piękne.
Czekaj, idę na komputer, ale nie będę ten.
E, nie było szumu, żeby nie było.
Ale nie było szumu, żeby...
Wiem.
W ogóle czy tylko mi się zbagowały te zadania i ja nic nie widzę, co ja mam zrobić, nie? Jakby... Ja nie widzę... O!
Ja nie widzę... O!
Ja w ogóle zadań nie mam, bo mi się M S P zlogowały i mi się nie otwieram.
Lol, no bo ty je w ogóle masz.
No, no bo ty w ogóle nie.
Jeszcze będę oglądać pięć aspirujących filmów, jeszcze czego.
Się będę oglądać kilka tego.
Ej, postawię ci losa na Drake'a? Albo na sukienkę Uni?
Nie, bo zaraz ci coś powiem i będzie, że oszukałam widzów.
Nie, bo zaraz ci coś powiem.
Nej, nej, nej.
Co?
Nej, nej, nej.
Co, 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 co? Jeszcze raz.
Że zaraz ci coś powiem i powiem, i ludzie mi powiedzą, że oszukałam widzów.
Że zaraz coś powiem, powiem, tydzień szuka.
No dobra.
Więc nej.
Lej.
Co tutaj jest? Co to jest?
Co tutaj jest?
Kamera jakieś. Kurde, ja tu w życiu... O, green screena, bo... A nie, nie mogę. Głos. Kurde, play sound. Kurde, audio. A mogę tu audio? O, ja pierdolę. Echo, Centralion. O, włączyć echo, Centralion? A co się wtedy stanie?
A co się wtedy stanie?
Wysłać ci moje zdjęcie tak na żywo? No, tak na... bez make-upu i w ogóle?
No. I bez kolczyków, proszę.
No.
Mm.
I bez kolczyków pierwsze.
Mm, dobra.
Szatan normalnie z ciebie jest.
Szatan normalnie z siebie.
Ej, biorę z tego, z galerii. Ja nie wiem. A nie, nie mam tam kolczyka, dobra.
Czy tylko ja nie mam w galerii dużo swoich zdjęć, ani...
Czy tylko ja nie mam galerii tu?
Mm.
Masz.
Ja jestem w ogóle jakaś, nie wiem.
Ja jestem w ogóle jakoś.
Usuwam to, usuwam to, lan. Nie ma. Jeszcze pokażesz na live, nie?
Nie pokażę tego na live.
Nie pokażę tego na live.
A widziałaś? Bo już to usunęłam.
Nie, nie widziałam.
Nie, nie widziałam.
No halo, no Boże!
Dobra, jeszcze raz.
Aha, no Boże!
A co ja jestem, kurde, z prędkością światła patrzę?
Co ja jestem, kurde, bo chciałam świat wybaczyć.
Masz.
Jest bezpośrednio.
Widziałaś?
Twój, tak, twój nos wygląda jak Lord Voldemort.
Tak, mój nos wygląda jak Voldemort.
Wiem, a te uszy w ogóle.
Co ty, cosplay elfa sobie
Będę...
Co ty, cosplay elfa?
zrobiłeś?
W ogóle będę mieć zabieg. Niedługo.
O, gratulations.
No już.
O, to jest.
Bo są ohydne wręcz. Czekaj, idę na kompa.
Spoko. Zostawili mnie samą, ale okej, niech będzie. Dobra, więc prowadzimy teraz e, już nie pato streama. Okej. Okay. Prowadzimy nie pato streama w tym momencie. To już był pato stream. Kto mi tam dołączył? O, dobra, to ty.
E, dobra, moi drodzy, prowadzimy nie pato streama.
Ale
Co? Się tam odezwałeś? Chyba nie wiem.
jeszcze bardziej słyszę.
Nie, co ty tam piszesz? Jeszcze nie napierdzielaj w tą klawiaturę.
A ja? Ej, nie. Nie jest
Nie napierdzielaj w tą klawiaturę!
nie piszę, tylko sobie dźwięk sobie reguluję.
Dobra, a idź ty. Dobra, ogólnie to nie wiem, w co możemy grać. W co możemy grać. A w ogóle zapomniałam ci powiedzieć, stworzyłam Simsy, ale z nami. Wiesz? Ale muszę ci jednak fryzurę zmienić. Bo jednak takiej nie masz. Ale naprawdę, zarobiście mi wyszło. Dodałam ci mnóstwo kolczyków, wiesz? O, hejka Kari! M W M K X K W? Co to? Co to jest? A nie wiem, jakiś kod do gazetki czy coś. Nie wiem.
Robię ekonomię na naszym serwerze.
Ej, powiedz mi, co to za kody jest, bo ja nie wiem, nie ogarniam życia. M W M X K W.
Co?
No bo Kari M S P przyszła i napisała M W M X K W. Ja nie wiem, co to znaczy.
Nie wiem.
Ja też nie wiem.
Dun, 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 dun. Ej, w ogóle gadasz coś, bo ja cię nie słyszę.
E, tak, gadam, tylko się skupiałam nad czymś. Musiałam M S P włączyć. Ja nie wiem, o co chodzi z tym kodem. I się zastanawiam nad tym.
Ja nie mogę włączyć.
No bo masz do dupy komputer, no sorry cię. Powiedz mi, dlaczego jest ten kod.
Ej, wyślij mi swoje zdjęcie, bo ja ci swoje wysłałem, już nawet trzy.
Nie wyślę ci. Ja ci nie wyślę. Bo ja wyglądam jak y, kiszony ogórek zostawiony na słońcu przez dwa tygodnie, ale to... Dlaczego jest ten kod?
Prawda, widziałem, że tak włączyłaś kamerkę i nie było tak.
No, nie było tragedii, bo się zasłoniłam ręką. W sumie nie wiedziałam, gdzie się zasłaniać, bo jestem debilem. No co?
Um, e, no. Ja może nie mam niskiej samooceny, natomiast nie jest ona duża. Dobra, nie, ja wpisuję ten kod, gdzie się da, może coś z tego wyjdzie. Dobra, daję.
Idę stąd na razie, zaraz przyjdę.
Dobra. Ja nie wiem, co to jest za kod i X D. Może to są jakieś random litery i się błaźnie, yy, ale nie wiem. Dobra, to nie tu. I zdecydowanie nie tam, bo tam jest duży, więc no X D. Ludzie, no chodźcie. Halo. Jest tu ktoś X D w ogóle? Nie ma nikogo, nie ma nikogo. Kurde, no. Już kurde, dlaczego nikogo nie ma? Aha, bo w sumie wszyscy teraz mają live'a. I no. A u mnie jestem jak się pierwszy live, więc ale może wejdę z Mikci. Dobra, ja robię live'a z Mikci, nie? Robię live'a z Mikci. To nie jest Mikci.